Będzie okazja, jeszcze teraz szansa i gol!
Cześć, tutaj GajduSKc i witam was w 17. odcinku z kariery Plymouth, czyli klubu kupionego przez Antoniego Kamińskiego. Po pierwsze muszę was przeprosić za to, że w ostatnim tygodniu nie było odcinka, ale po prostu chciałem sobie nadrobić trochę AC Milan, bo tam mam dwa odcinki do tyłu. Albo w tym, albo w następnym tygodniu będziecie mieć jeden odcinek więcej, czyli 4 odcinki, a nie 3. Dlatego, że po prostu zdecydowałem zrezygnować z drugiego sezonu F1 i poczekać już na F1 2021, dlatego że już jest naprawdę miesiąc stąd, więc chyba wydaje mi się, że lepiej będzie poczekać już po prostu na nową wersję F1 niż zaczynać drugi sezon.
He tried you. Anything for my star driver.
Do tego dostaniecie dwa ekstra odcinki, jeden z mojej takiej krótkiej wyprawy, dowiecie się gdzie. Dowiecie się coś o mnie z Q&A, dowiecie się odnośnie serii na naszym kanale, no i dowiecie się też, kto wygrywa dwie gry. Ale dobra, wystarczy już gadania, przechodzimy do tego odcinka. Dobra, więc już jesteśmy przy pierwszym meczu. Patrząc na ich skład, nie mają nikogo takiego, kogo bym znał. Millwall zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, 24. My, no dużo lepiej, zwłaszcza po ostatnim odcinku, gdzie wygraliśmy dwa mecze, jeden w pucharze, jeden w lidze. Dobra, przechodzimy w takim razie do symulacji meczu. Poziom legendarny, 6 minut, gęste chmury, po 3 punkty w takim razie. Dobra, jest pierwszy atak, Pritchard ze strzałem z Sandford broni. Jest wrzutka w pole karne, jeszcze Dozel już zgarnia, jest Pritchard, nadal Pritchard, teraz Reeves. Dobra wrzutka do Davisa, no i Davis strzela pierwszą bramkę w tym meczu. Wychodzimy na prowadzenie. Znowu Dozel. Z dystansu, ale zdecydowanie z dala od bramki. Hardy od razu do Pritcharda, no i widzi Josefsona biegnącego po lewej stronie boiska. Jest to może szansa na 2-0. Sandford, ale to było i tak po wślizgu. Białkowski bardzo dobrze się spisuje w bramce w dzisiejszym meczu. No i będzie to szansa dla Millwall, żeby znowu spróbować strzelić bramkę. Bodvarsson do Mahoniego. Davis kontra Mahoni, jest wrzutka, Mulrani, Bodvarsson niestety strzela bramkę na 1-1. Zmieniam sobie Josefsona, zejdzie, zwłaszcza po tym jak nie był w stanie zdobyć bramki, praktycznie 1 na 1.
Od razu szybka piłka do Reevesa. Reeves do Pritcharda, no i Pritchard, rozpędź się, strzel! No i jest to bramka na 2-1! Tak jest! Weź panie, złap tą piłkę, albo dobra, nie łap tej piłki. Ciesz się z kolegami z drużyny. Cooper robi to, co zazwyczaj robi najlepiej. A teraz sobie popełniamy błąd. Sneddon w ostatnim momencie przebija tą piłkę. Widzę tam Hardiego biegnącego, od razu mocne podanie na drugą stronę. I od razu mocna wrzutka. No ale to nam nic nie dało. Chcę, żeby skończyło się to jak najszybciej. Był spalony, ale Lennart... No Lennart strzela bramkę, ale był spalony, więc... Newman jeszcze do Prisa, będzie jeszcze jeden atak. Pris próbował wrzucać, ale jest out. Mamy out, ale sędzia i tak kończy spotkanie, więc udaje się dowieść to prowadzenie do końca meczu. Zwycięstwo tylko 2-1 z Millwall, z ostatnim zespołem w lidze. Dobra, zrobimy sobie teraz konferencję prasową i odpowiem na wasze trzy pytania. Przypominam wam, żebyście zostawiali pytania pod konferencją, no bo jeżeli nie będę miał żadnych pytań do wyboru, to po prostu nie będzie konferencji i te odcinki będą takie, no, słabsze. <laughs> Więc dobra, pierwsze pytanie będzie od Ciere albo Kiere. Jakie pan ma plany transferowe i cele na ten sezon? Moim celem, no to po poprawie gry drużyny, teraz awansowaliśmy na 15 miejsce. Jeżeli wygramy z Brentford, myślę, że naprawdę możemy liczyć na to, żeby walczyć o play-offy. Nie bezpośredni awans, tylko walka o play-offy. A jeżeli chodzi o cele transferowe, jeżeli o to chodzi, no to czekam na zimę. Mamy jeszcze troszeczkę budżetu. Na pewno sprzedamy jednego albo dwóch zawodników w zimie, żeby po prostu spróbować ściągnąć dwie gwiazdy za darmo. Więc tak, no to by było na tyle. Czekamy zdecydowanie na zimę. Kolejne pytanie od Huberta Huberta. Czy rozważa pan zmianę formacji, zważając na tak słabe wyniki? Tak, właśnie zmieniliśmy formację i mam nadzieję, że wyniki po prostu się poprawią. W ostatnich trzech meczach naprawdę widzieliśmy poprawę, nie tracimy aż tak dużej ilości goli, więc defensywa zdecydowanie troszeczkę się poprawiła, atak także. I kolejne pytanie od lodówki.pl. Co się dzieje z zawodnikami? Obrona zawodzi, atak bezradny, co się dzieje? Szczerze? Nie wiem, ale jeżeli miałbym mówić, po prostu zawodnicy po prostu przyzwyczajają się do Championship nadal. Poziom, na którym oni zawsze grali, oprócz takich zawodników jak Kana, czy Davis, czy Białkowski, oprócz tych zawodników, żaden z naszych zawodników nigdy nie grał na takim poziomie jak Championship. Trzeba wziąć pod uwagę to, że ten zespół cały czas się rozwija, mamy bardzo młodych zawodników, potrzeba po prostu czasu.
No dobra, to by było na tyle w tej konferencji prasowej. Przechodzimy do kolejnego meczu. No i dobra, jesteśmy już przy kolejnym meczu. Tym razem gramy u siebie przeciwko Brentford. Patrząc na ich skład, słyszałem, że w tym sezonie Tony ma bardzo dobry sezon, czyli ich napastnik. To jest zawodnik, na którego pewnie będziemy musieli uważać. Jeżeli chodzi o nasz skład, wraca Gerish i wraca Jepcott. To są zdecydowanie bardzo dobre wiadomości. Jeżeli nie zostawiliście jeszcze subskrypcji, pamiętajcie, żeby ją zostawić. Wybija Brentford piłkę poza pole karne. Jeszcze piłka w pole karne Brentford. Pritchard do Jepcota. Jest jakimś cudem Gerish i strzela bramkę na 1-0 w 14 minucie meczu. Obejmujemy prowadzenie. Pritchard do Coopera. Cooper, jest mocna wrzutka na Gerisha, ale skiksował tym razem. To mógłby być jego drugi gol w tym meczu. No i będziemy próbować strzelić gola z rzutu rożnego. Jest Milligan, ale chyba Good tą piłkę dotknął ostatni. Nie, jednak nie. Aj, była to próba podania, no ale nie udało się jeszcze Kana. Nadal Kana. Co tutaj Kana będzie w stanie zrobić? Jest piłka do Jepcota z pierwszej piłki. Po obrocie. Strzał. Kanios urwał się teraz z obrońcy. No i Białkowski jest... Mamy problemy, ale mamy teraz szczęście, że Gados strzelił ponad poprzeczką na pustą bramkę. Kana od razu do Pritcharda. Szybko przenosimy piłkę do przodu. Jest teraz Jepcott. Jepcott będzie miał szansę. Jepcott z ostrzejszego kąta. Ale obok bramki. Pritchard bardzo dobrze. Od razu piłka do Jepcota. Jepcott. Piłka do przodu do Pritcharda. Jest strzał, ale Raya, no bez problemu łapie tą piłkę.
That's Andrew Vance.
Janelt.
Meet your wife
A i teraz groźna sytuacja.
Thank you.
Watts. Nie, no nie wierzę w to, że tak się ta akcja zakończyła. Tony. Ale Białkowski tym razem bardzo dobrze. Jest Józefson. Szybka piłka do przodu do Prisa. Patrzcie, jak teraz wyjdzie Józefson. Józefson ze strzałem! Nie, nie wierzę w to! Co to jest za obrońca? FIFA naprawdę nie chce, żebym wygrał to spotkanie. Kolejna wrzutka na Godosa. Jakimś cudem jeszcze się ratujemy. Pedersen wybito. No i to jest teraz groźna sytuacja.
Jakim cudem my to zatrzymaliśmy? Z tej akcji zrobić... Czepkot! Dostał teraz prezent od obrońcy! Do Prisa! Pris główką nad poprzeczką! Nie! Specjalnie tą piłkę podrzuciłem do Prisa, żeby to była szansa dla Prisa. Nie wierzę w to. Dlaczego FIFA tak się nade mną znęca? No ale dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Mimo tego remisu mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jestem załamany. Jeżeli wam się podobał ten odcinek, pamiętajcie, żeby zostawić lajka, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, i żeby zostawić subskrypcję, bo bardzo mi to pomaga. Ja się z wami widzę w następnym odcinku. Do zobaczyska. Cześć.